Rokiem księdza Janusza Stanisława Pasierba. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp pierwszy ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym Rada Miejska w Pelplinie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W gminie Pelplin ustanawia się rok dwa tysiące trzynasty jako rok księdza Janusza Stanisława Pasierba. Paragraf drugi. Zobowiązuje się burmistrza przygotowanie programu obchodów roku dwa tysiące trzynastego roku księdza Janusza Stanisława Pasierba. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w sposób zwyczajowo przyjęty. W uzasadnieniu czytamy. Oddział Kociewski Zrzeszenia Katolicko-Pomorskiego w Pelplinie wespół z Zespołem Szkół Ponadgimnazjalnych w Pelplinie, w skład którego wchodzi Liceum Ogólnokształcące imienia księdza Janusza Stanisława Pasierba, złożył wniosek do przewodniczącego Rady Miejskiej w Pelplinie o podjęcie uchwały w sprawie ustanowienia roku dwa tysiące trzynastego rokiem księdza Janusza Stanisława Pasierba. W związku z dwudziestą rocznicą śmierci tego wybitnego pomorzanina, kapłana, poety, eseisty i historyka sztuki, artysty i uczonego, który wielokrotnie podkreślał swoje związki z Pelplinem. Szanowni Państwo, ważnymi elementami obchodów roku jest, są zawsze jego inauguracja i zakończenie. Jednakże najważniejszym jest to, co dzieje się pomiędzy tymi dwoma dniami. Dlatego też pierwszą inicjatywą, którą podjęliśmy związaną z obchodami roku dwa tysiące trzynastego poświęconego księdzu Januszowi Stanisławowi Pasierba, Pasierbowi, było wydanie kalendarza liturgicznego. Zadanie to zostało powierzone panu burmistrzowi, który w mojej opinii wywiązał się z tego wzorowo, ale na temat kalendarza bardzo bym prosił o kilka słów pana burmistrza.